Mistrzostwa świata za 5 dni, a Justyna Kowalczyk w mistrzowskiej formie. Wygrała sprint techniką klasyczną w Davos. To jej 25. pucharowe zwycięstwo w karierze.
Jeśli po nieudanym weekendzie w Soczi ktoś martwił się o formę Kowalczyk, od dziś może spać spokojnie. W próbie generalnej przed Mistrzostwami Świata Polka nie zostawiła rywalkom złudzeń. W każdym z biegów narzucała szalone tempo i prowadziła od startu do mety.
It was the tactic to be in the front because the downhill was really terrible, and for me it was important to be alone in this downhill.
Na zjeździe faktycznie działy się rzeczy różne, ale to już daleko za plecami Kowalczyk. W finale Polka wyprzedziła Marit Bjoergen i Annę Kylloenen. To był dopiero szósty bieg Bjoergen w tym sezonie i pierwsza porażka.
Yeah, I'm really happy. It's after Tour de Ski years my victory, and yeah, this is something big for me.
A już za 5 dni powtórka z rozrywki, bo właśnie sprint stylem klasycznym otworzy biegowe zmagania na Mistrzostwach Świata. Oby z podobnym finałem.